Widzimy to, że efekty, które mamy w tej chwili leczenia raka piersi, mimo że dysponujemy coraz lepszymi technikami, nowymi lekami, które co chwila pojawiają się na naszej liście leków refundowanych, no niestety nie dają takich efektów, jak to jest w krajach Europy Zachodniej, z prostego powodu, że kobiety zgłaszają się najczęściej w tym stadium zaawansowania, kiedy ten efekt już leczniczy jest zdecydowanie, zdecydowanie gorszy niż wtedy, kiedy zgłaszamy się na początku, kiedy mamy pierwsze objawy. Więc tutaj jest naprawdę jeszcze ogromnie dużo, dużo do zrobienia.
Dane przedstawione na debacie są przede wszystkim różne w różnych województwach. Nie można tutaj tak naprawdę, trzeba tą analizę podjąć zdecydowanie, jeżeli chodzi o województwo. Ja reprezentuję województwo łódzkie, gdzie te dane są straszne. Naprawdę w naszym województwie dane są niechlubne. Stąd bardzo duży nacisk na profilaktykę i pierwotną, i wtórną, na to, żeby wyjść, że tak powiem, do przodu, wyjść naprzód, otworzyć trochę szpital na to, żeby komunikować tą profilaktykę, na to, żeby mówić kobietom, że to jest ważne, żeby się badać.
W ostatnich latach dużo zmieniło się w systemie leczenia pacjentek z rakiem piersi, jednakże bardzo dużo jest do zrobienia. Pacjentki nadal błąkają się od placówki do placówki, nie mają pełnego zaufania, często do pierwszego lekarza, do którego trafią i wielokrotnie jednak szukają dodatkowych opinii, czasem nawet 5 opinii. To jest zbyteczne, to wydłuża czas. Poprawy wymaga również czas oczekiwania od pierwszego rozpoznania, od pierwszego systemu do momentu rozpoczęcia leczenia. Także tutaj jest bardzo dużo do zrobienia.
Szczególnie dla mnie jest ważne wspomnienie o strachu. Nie pójdę się zbadać, bo jeszcze mi coś wykryją. Nie ma nic gorszego. Drogie panie, właśnie badajmy się. Jeżeli coś jest, niech wykryją jak najwcześniej. Ratujemy życie, ratujemy pierś, nie musimy przechodzić mastektomii, tak jak ja 30 lat temu. Niech nie będzie zaawansowanego raka piersi. Nie bójcie się.
System opieki onkologicznej nad pacjentkami z rakiem piersi wciąż wymaga bardzo intensywnego rozwoju. Mamy Krajową Sieć Onkologiczną, mamy również breast unity, ale to wszystko nie jest skoordynowane. To wymaga jeszcze bardzo dużo pracy i ta praca jest bardzo wdzięczna. Oczywiście wszystko robimy, żeby to poprawić.
System wczesnego ostrzegania w przypadku nowotworów piersi przede wszystkim powinien mieć szereg dodatkowych narzędzi, które pozwolą wykorzystać potencjał i medycyny pracy, ale też potencjał lekarzy rodzinnych, też potencjał samorządów, choćby po to, żeby trafić do wszystkich osób, do wszystkich pań, które powinny być objęte profilaktyką. Trzeba na ten problem spojrzeć kompleksowo i bezwzględnie monitorować, czy jest efektywny.